Jo, siemaneczko. Dzisiaj gramy znowu w strzelankę na Poki, na goglach. Ale jakby co, jutro będzie wlatywał na kanał Minecraft. Ale jakby co, to nie będzie oryginalny Minecraft, ale będzie wyglądać jak prawdziwy. Tylko stara wersja. Gramy tak 228 w USA. Jakby co, zaczynam grać o tej godzinie. Dziwna gra, ale zobacz. Aha, to solo jest. Ja nie gram w solo. Ja w solo nie gram. Nie gramy w solo. Jak trochę się pouczę. A pokażę moją klawiaturę. Wow, wow, wow. Myszka. Jak będę miał komputer, to będę kupował oryginalne. Jak mówiłem, ta klawiatura jest z Action. Nie wiem, w co wlazłem, w USA czy w inny kraj. Okej. Klikamy. Widzicie? O, słabo widzicie. Właśnie zauważyłem, że słabo widzicie. Teraz chyba lepiej. Ja słabo. Dobra, o. Dobra. Tam, aha, nie wiem, gdzie ja polazłem. Ale mapa dziadostwa. A, to taka. A mam pistolet. Dobra. Dobra, wchodzimy do tego, zobaczyć. A to nasze, dobra. Nie ma tu nic, nie ma. A, zobaczmy tam naokoło. Nie da się tam wejść. Nie wiem, czy można. Czekaj, ja jestem w tej grupie. Dobra. Dobra, że leży jeden z kibi oku. Sorry, bo ruszyłem. Ej, no zginął. Leży jeden. Już drugi. Leży. Tam jest nasz w ogóle.
Ok. Wchodzimy tam do góry, bo ja nie byłam chyba. Nie mogę go trafić. Dobra, strzelamy w tego typa. Leżysz. Dobra, leży. Zostało mi 70 HP. Nie chcący się zagapiłem w telefon. Nie! Dobra, wchodzimy na górę. Oby nasz nikt nie zestrzelił. Tam zestrzela ktoś do nas. Ale to jest z naszej, okej. O kurde, ale bronie! Ja biorę snajpereczkę. F. A, to nie ta broń. Tom. F. Ja, ale broń biorę. Ja w tą. F. Dobra, biorę. Dobra, ale skaczemy. Okej. To tutaj. To tu tak strzela. A, z góry. Rewolwerek. Mam to. Chyba idziemy na inny serwer. Tak myślę, czy idziemy na inny serwer. Na razie idziemy na kolejny serwer. Dobra, jesteśmy. Teraz klikamy. Albo zaświecimy lampkę. Tak lepiej. Dobra. Za słabo, tak. Dobra, wchodzimy w Europę serwer, a potem na Europę serwer 2. Nie. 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 Dobra, zaraz. To zaraz. Nie. A to co? Nie wiem, to wchodzimy w tą.
Nie wiem, czy widzicie. O, widzicie, dobra. O, ja wchodzę do... Ja do Ukraińca nie chcę iść, bo ja nie lubię Ukraińców. To wchodzę na red. Dobra, szukamy Elo, ja jestem z wami. Pa, szukamy innych. Dobra, idziemy na dół. Gdzie ja chodzę, bo ja pierwszy raz w tą mapę gram. O! F, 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 F. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Dobra, zginął jeden. Nie wiem. A, ktoś do nas się dołączył. I oni stąd wychodzą, czy stąd? Stąd. Dobra, wychodzimy z auta. Strzelamy. Kiedyś się było inaczej. O. O, o, na dół. A może zabijmy go. Dobra, leży, lecimy. Tak. Idziemy do niebieskich. Bo oni mają więcej punktów. Nie ma tu? Na górze nie ma pistoletu? Jest jakiś taki. Dobra, może być. Już mam, okej. Nie ma tu nikogo. O, o, tam, tam, tam. Ale, a, przewidział mi się? Idziemy tam. W końcu w ogóle nie ma siostry, co nie? Nie ma tu nikogo? Tam. Jeden gracz został, no to ja idę do niego. Bo jest sam. Sorry. Dobra. Gdzie jest nasz? Aha, reklama, to zaraz. Dobra, już. Bierzemy pistolet i idziemy. O kurde! Kurde! Dobra, no to ja będę już chyba kończył. No to na razie. Dobra. Shorts będzie jeszcze dziś. Narła, naura.